Od dwa tysiące piętnastego roku Rada Ministrów podjęła decyzję o nadaniu dla miasta Frombork statusu obszaru ochrony uzdrowiskowej. I właśnie z tym mamy związaną kolejną nieruchomość, którą chcielibyśmy Tobie zaprezentować. Działka o łącznej powierzchni dwa przecinek jedenaście hektara, na którą składają się dwie własnościowe działki ewidencyjne numer sześć na sześć oraz sześć na dziesięć. Dojazd do działki odnowioną drogą wojewódzką numer pięćset cztery umożliwia bezproblemowe dotarcie z Elbląga lub Braniewa oraz wyasfaltowany wjazd na drogę wewnętrzną, którą dotrzemy na skraj tej działki z niezwykłym potencjałem oraz z piękną aleją drzew. Działka położona jest w obrębie miasta Frombork i jest jedną z najatrakcyjniejszych lokalizacji pod przyszły kompleks wypoczynkowo-sanatoryjny. Nie będzie przesadą stwierdzenie, iż u jej podnóża usytuowane jest miasto Frombork, a nieopodal cyklicznie szumią wody Zalewu Wiślanego. Zgodnie z miejscowym planem zagospodarowania działki przeznaczone są do funkcji wypoczynkowo-sanatoryjnej w ramach zabudowy budynek lub zespół budynków pensjonatowych oraz gabinety lekarskie, zabiegowe i pomieszczenia pomocnicze. Jeżeli jesteś zainteresowany przedstawioną nieruchomością inwestycyjną, zapraszamy do kontaktu z naszym doradcą do spraw nieruchomości, który udzieli Ci wszystkich niezbędnych informacji.